Akcja przeprowadzka.
A mianowicie
Fajnie było, ale się skończyło. Adria żegna się z Brusand. Zobaczymy, czy decyzja była trafna, czy nietrafna. Heja serdeczne po dłuższej przerwie. Dzisiaj jest 13 lutego, niedziela 2022. Po dłuższej przerwie wracam. Znajdujemy się na kempingu w Brusand i vlog ten będzie najprawdopodobniej ostatnim moim vlogiem z tego oto kempingu. I słuchajcie, całkiem niedawno, przed chwileczką właściwie, uzmysłowiłam sobie, że jest to druga rocznica. A mianowicie 2 lata temu byliśmy z Darkiem w Danii, w komisach i w jednym z tych komisów podpisaliśmy kontrakt kupna-sprzedaży, kiedy to nabyliśmy naszą Adrię, Adorę. I od 2 lat mamy już przyczepkę i za nami 2 sezony karawaningowe.
i za nami.
Dzisiejszy vlog będzie pod tytułem Akcja przeprowadzka, a mianowicie żegnamy się z kempingiem w Brusand. Zima zaowocowała decyzją taką oto, że kończymy przygodę z Brusandcamping. Długa zima, nie śnieżna, nie mroźna, a deszczowa, mroczna, wietrzna, pozwoliła nam dokonać pewnych przemyśleń, a pomógł nam w tym też komentarz Mencelków z kanału Mencels on to go, dobrze to powiedziałam? <laughs> Którzy mi napisali w jednym z komentarzy, że jeśli przyczepa jest dalej niż 15 minut od domu, to częstotliwość wyjazdów jest mała z przyczepą, a naszym głównym celem, kupując tą przyczepę, było właśnie podróżowanie z nią. Brusandcamping jest miejscem, gdzie stacjonuje nasza przyczepa, na stałe tam sobie stoi. Znaczy w momencie, kiedy nie jeździmy przyczepą, to ona tam sobie stoi. I stąd miały się odbywać wyprawy, tu miała wracać ona po wyprawach i tu mieliśmy spędzać weekendy, nie jeżdżąc z przyczepą. No i co? Tych weekendów na Brusandcamping było tak naprawdę mało. Pogoda była kiepska. Niestety mieszkam w takim rejonie, gdzie pogoda jest bardzo kapryśna i tych weekendów kempingowych było naprawdę za mało. Stwierdziliśmy, że za dużo płacimy za kemping, po to tylko, żeby ona tutaj sobie stała.
Stwierdziliśmy, że musimy znaleźć miejsce, gdzie będzie blisko domu, gdzie weekendy będziemy spędzać w drodze z nią. I tak postanowiliśmy i tak właśnie robimy. Podziękowaliśmy bardzo tutaj Państwu, właścicielom tego kempingu za to, że mogliśmy tutaj stacjonować. Było bardzo fajnie, nie powiem, bo te 2 lata były fajne. Plaża tutaj jest przepiękna, otoczenie bardzo przyjazne, ale dla nas za drogo. No i mamy nadzieję, że przeprowadzając przyczepę, a będzie stała dosłownie 5 minut od domu, to już nie ma mowy, musimy jeździć. I jeśli nie będziemy z nią jeździć, to znaczy, że po prostu nam się nie chce i nie będzie już żadnego innego wytłumaczenia. Dzisiaj przyczepę zwozimy, takie szybkie, porządkowe jakieś tam prace. Musimy złożyć skrzynię, w której trzymamy tam jakieś tam takie narzędzia, nie narzędzia, takie jakby ogrodowe. No mamy nadzieję, że się zabierzemy. Przyjechaliśmy dzisiaj Hondą, jest to tym większym samochodem, także mamy nadzieję, że się nam to wszystko uda szybciutko zrobić. Chcemy zdać kartę dostępową, no i zakończyć przygodę z Brusand. Myślę, że tutaj już raczej nie przyjedziemy, chociaż kto wie, nigdy nie wiadomo, także działamy. No i dobra, skrzynia dzisiaj wędruje z nami do domu. Myślałam, że będziemy ją składać, ale nie, całą ją zabierzemy. Tam pewnie gdzieś w garażu czy w piwnicy zląduje. No i dzisiaj faktycznie będziemy tylko zwozić przyczepę. A resztę rzeczy tam typu ten kabel, który podłącza prąd do przyczepki. Przypomnę, skąd ten kabel, skąd bierzemy prąd. Kabel jest tutaj, on sobie tutaj idzie, o. To jest sobie ten czarny przewód tutaj, o. To on jest aż tam, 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 tam. Tam daleko jest. W tych krzakach tam jest podłączenie do prądu. Ten kabel trzeba będzie potem przyjechać jeszcze zwinąć. No a dzisiaj tylko przyczepka i skrzynia. A to następnym razem to podejrzewam, Walek już sam przyjedzie tutaj ogarnie, nie będzie potrzeby, żebyśmy we dwójkę przyjeżdżali. Fajnie było, ale się skończyło. Będzie jeszcze fajniej, bo będziemy, mam nadzieję, podróżować częściej z przyczepką naszą, także wkładam na siebie czapkę, rękawiczki i działamy, póki nie pada, bo tutaj zanosi się na deszcz. Dobra, a jak tam jeszcze w przyczepce zerknę naszej? O tak nam tęskno już za tym, żeby wyjechać z nią. Przyczepuniu nasza. Teraz muszę tu pochować to wszystko. O właśnie, tu trzeba pochować, zabezpieczyć. Dobra.
Tutaj mam dużo rzeczy luzem, muszę pochować. Ale wszystko jest czyste, pomyte, puściutkie. No normalnie ja tutaj weszłam, to mi się tak zachciało jechać z tą przyczepą, że szok. Tak, to chowamy. Proszę? No chowam, chowam. Jestem w dyspozycji, że mam chować wszystko. Rękawiczki założyłam, bo było mi zimno i czapkę. Teraz tak, co tu jeszcze? To muszę zabezpieczyć ten szafeczkę. O. Pilot. Tu muszę, zobaczcie, ten Roxuni miseczki. Tutaj wsadzę, o właśnie. Tutaj wsadzę jej miseczki, żeby nie latały. O. Tu jest jej jedzonko. Sucha karma. Tu nie będzie latać. Tu wsadzimy. A te rzeczy stąd. To nie będzie, to nie spadnie. Okej. Zamykam szafki. Lodówka. Fajnie, bo żadną pleśnią nic nie zaszła. Okej, fajnie wygląda. Zamykamy ją. Co tu jeszcze? Aha. Płyny wsadzę tutaj do zlewu. I tak sobie, aha, ale może zatkam to, żeby nie wylatywało, nie? Płyny. Pilot jeszcze tutaj. A pilot się zmieści do pudełka? Zmieści się. O, tu mam pusto praktycznie w tym pudełku. Jeszcze trzeba będzie telewizor zabezpieczyć pasami. A gdzie te pasy są? Moja tablica. <laughs> Tutaj będą pojawiały się pamiątki.
A mam filmik do nagrania do zgrania właśnie, jak tutaj ta tablica zawisła. Może zgram. Teraz tak, gdzie my mamy te pasy? Tu chyba, o, telewizora są. Okej. Jak w łazience. Pas tak podomykane. Szafki. Darek jeszcze będzie musiał odpiąć to stację pogodową. Ile mamy stopni? 7. 7,5 stopnia. Trzeba będzie odpiąć zbiornik. Tak, odkręcam zbiornik, tak? Odkręcamy zbiornik, żeby nic nie pogubić. To zaraz Darek schowa. No i już niedługo podejrzewam, będziemy co? Odkręcać te podpory i będziemy zwozić. O, stolik tak zabezpieczamy gumami, wtedy nam nie jeździ po przyczepie. Ten klucz od podpór bym wzięła już wyciągnąć. Gdzie on jest, Darek?
Co?
Gdzie on jest?
Tam leży u góry.
Jakieś rękawiczki wypadły. I jak będzie rzucane hasło, to będę podpory odkręcać. No i teraz tak, podpory mamy już podciągnięte i właśnie to, co najbardziej nas tutaj denerwowało w tym wszystkim, że musieliśmy ten podjazd zawsze przygotowywać do zjazdu, to jednak trochę czasu zabierało. To nie można było tak sobie po prostu podjechać samochodem, podpiąć przyczepę i już w drogę. To trzeba było te cegłówki przestawiać, deski układać i zwozić na moverze i takie trochę było. Mi się to nie podobało. Za dużo tam to zabierało czasu.
Może te deski trzeba jeszcze przesuwać. O i to tak. Tutaj też trzeba było czasem to dźwignąć. To oczywiście nie ja, ale można sobie kręgosłup na tym dobrze rozjechać. Dobra, ruszamy. Adria żegna się z brusandcamping. Jedziemy na Randaberg. No już doświadczenie jest nabrane. No i ostatnia karuzelka na Brusand. Pa morze.
No i zbliżamy się do kresu naszej przeprowadzki. Jesteśmy w Randaberg, Viste rejon. Z tego rejonu jest wiele filmów na moim kanale, między innymi o Morsjankach, z plaży na Viste. Tam niedaleko jest jaskinia, o której też jest film, w której znaleziono szkielet chłopca z epoki kamienia łupanego. Także tutaj wiele filmów z tego rejonu powstało. No i tutaj stanie nasza przyczepa. To jest takie właśnie nieduże miejsce, gdzie można sobie wynająć miejsce, gdzie można przetrzymywać swoją przyczepę, bądź kampera, bądź nie wiem, chyba jakieś łódki. Jeśli dobrze pamiętam, to koszt takiego parkowania jest 350 koron na miesiąc. 300 bądź 350, ale wydaje mi się, że 350. Więc to nie jest dużo. Jak policzyliśmy, tamto miejsce nas kosztowało prawie 4 razy tyle. Także myślę, że poczyniliśmy dobry ruch, że różnicę będziemy pożytkować na wyjazdy. No, musieliśmy to nakręcić, żeby ją wykręcić.
No i dobra, przełączam się teraz na telefon. Oczywiście bateria w GoPro padła, bateria albo karta się skończyła, nie wiem, jedno z dwóch. I co? Nasza Adriunia stanęła na swoim miejscu. Fajnie, że koło tego kontenera stoi, bo jest taka trochę od tego wiatru, od morza, bo tam Morze Północne bliziutko jest, że będzie trochę osłonięta. To mi się właśnie podoba. Tak teraz tylko trzeba co, podpory zaraz rozstawić. Odczepimy z haka, no i wszystko w tym temacie. Tylko jeszcze nam zostanie uprzątnięcie tarasu tam i żegnamy się z Brusandem, także w takich tutaj okolicznościach krajobrazowych nasza Adrunia sobie stoi. Tu któregoś razu jeszcze podejdę, może jak będzie ładna pogoda i wam pokażę zasłoneczka, o, tak to powiedzmy. Na dzisiaj kończę nagrywanie. Przełączam się na kamerę przednią, także kończę, bo jest po prostu zimno, pada, uff, jest nieprzyjemnie. Powiem tylko, że między zjechaniem z przyczepą do miejscowości Randaberg, a zaparkowaniem tutaj minęło około 2 godzin, bo zrobiliśmy sobie przerwę, bo był mecz w telewizji o godzinie 15 i absolutnie nie można było tego meczu pominąć. Także 2 godzinki sobie jeszcze nasza przyczepka postała pod domkiem. No i teraz właśnie już stoi na swoim miejscu i będzie czekać na wyprawę. A kiedy nasza wyprawa, nie wiemy. Wszystko zależy od tego, jaka będzie pogoda, żeby wreszcie się te mroki, deszcze, wichury skończyły. Tyle na dzisiaj. Trzymajcie się. Cześć!